Dzień dobry. Po raz kolejny witamy Was w naszym sklepie Becikowo w Tychach. I dzisiaj postaramy się pokrótce zaprezentować butelki do karmienia i marki takie najbardziej, że tak powiem, znane na rynku i mniej znane, aczkolwiek to nie jest cały asortyment, który oferuje nam tutaj rynek nasz polski, czy to producenci, czy dystrybutorzy. I teraz tak, jeżeli chodzi o butelki do karmienia, to proszę się nie sugerować tym, w jakiej kolejności my je omawiamy. Butelki są bardzo różnorodne, bardzo różnorodne też są potrzeby dzieciaków, więc my jak gdyby staramy się bardzo dobierać skrupulatnie pod dane dziecko. Wnikliwie dopytujemy rodziców, jaki jest problem, współpracujemy tutaj z położnymi, więc nie jest to taka wiedza zaciągnięta tylko i wyłącznie z internetu, bo naprawdę staramy się tutaj dopasować wszystko tak według potrzeb. I teraz tak, butelka Lovi. Butelka Lovi popularna wśród rodziców, powszechnie dostępna na rynku, fajna buteleczka, jak najbardziej sprawdza się. Następna butelka, dwie butelki. To jest butelka Avent Classic, która ma od pewnego czasu nowe rozwiązanie, powraca na rynek z tak zwaną łyżeczką w środku. Obok jest butelka Natural, która ma szeroki smoczek u nasady. Większość z Was ją zna, aczkolwiek nie są to teraz już takie jak gdyby produkty pierwszoplanowe. Następna marka to jest marka Chicco. Mamy ją od niedawna, ale ja jak gdyby przekonałam się do niej. Szeroki smoczek u nasady, bardzo miękki, elastyczny, poddaje się. Następna butelka Nuk. Marka, która oferuje smoczki dwojakiego rodzaju, bo one są i silikonowe, i z kauczuku, więc tutaj nam jest łatwiej dobrać do dzieciaka po prostu według jego upodobań. Kolejna butelka to jest Lansinoh, mniej znana, natomiast smoczek jest tak aksamitny, że naprawdę dzieciaki chwytają, te, które mają takie <laughs> wygórowane wymagania, przekonują się i przede wszystkim też cenowo bardzo fajny produkt. Butelka Dr. Brown's. To jest butelka Mercedes, jeżeli chodzi o butelki antykolkowe. Ma dwa systemy odpowietrzające. Następna butelka mam, też bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o antykolkę. Dodatkowo fajny design i tu jeszcze zawsze mówię, że jeżeli chodzi o mycie, to duże ułatwienie, bo ona jest odkręcana od spodu, tak samo jak butelka z Difraxa. Następna butelka to Mitipi. Również większość z Was zna, stosuje, także produkt taki w miarę fajny. I teraz tak, u góry macie butelki, które są jak gdyby mega polecane i znane w środowisku właśnie położnych. To jest butelka Canpol z Haberman.
I ta pierwsza, tam jest taki utrudniony smoczek i butelka Medela. Medela Calma. Ona ma bardzo trudne ssanie, czyli jeżeli my chcemy utrzymać dzieciaka przy piersi i równocześnie stosować zamienne karmienie przez butelkę, to ta butelka to jest naprawdę taki nieodzowny atrybut w tej wyprasce noworodkowej. Kolejne butelki to są butelki już takie bardziej, mniej znane, bardziej gadżeciarskie, Diffrax, między innymi Twist Shake. Oczywiście są jeszcze jakieś inne marki, których my już niekoniecznie mamy, ale się tam gdzieś tam przejawiają u nas na półkach. I teraz kolejne buteleczki na dole, które się tutaj widzicie, takie ładne, jeżeli chodzi o design. To są buteleczki z Suavinexu, marka, która w tym roku zaczęła bardzo prężnie zdobywać rynek. Natomiast oprócz kolorystyki, co mnie przekonuje osobiście, bo wiecie, że ja nie jestem taka, że tak powiem, na gadżety łasa, mnie przekonuje to, że tutaj inwestując w tą butelkę mam możliwość zmiany smoczka z okrągłego na płaski w zależności od upodobań dziecka. Także ekonomicznie to też jak gdyby jest takie rozwiązanie ok. I obok ta ostatnia butelka to jest butelka 00 i to jest taka butelka <laughs> ostatniego ratunku, można powiedzieć, jeżeli już faktycznie przeszliśmy ileś tam butelek i dziecko nie ma możliwości złapania żadnej z tych butelek, to to jest taka fajna butelka, która ma zupełnie inny smoczek, z zupełnie innego tworzywa. Ona w ogóle ma zbiorniczek silikonowy w środku, gdzie się po prostu mleko daje, więc ten system antykolkowy podciśnienie jest fajnie regulowany i myślę, że butelka naprawdę warta polecenia. I teraz tak, drogie mamy, jeżeli cokolwiek, z czymkolwiek macie problem, my serdecznie zapraszamy. Mamy pokazowe egzemplarze, każdą możecie dotknąć, możemy porozmawiać, możemy przedyskutować temat, dlatego takie miejsca jak my są potrzebne. Są potrzebne i do tych miejsc właśnie my zapraszamy. Jesteśmy z Wami. Dziękujemy. Do zobaczenia.